Cześć, ja nazywam się Michał. Witam Was serdecznie. Właśnie zakończyliśmy kurs w Warszawie USG narządu ruchu, moduł pierwszy z Adamem Michońskim z fizjoterapii ortopedycznej. Kurs był organizowany przez FizjoLider, a ja reprezentuję firmę PROskan, dystrybutora aparatów USG. Naszym gościem kursu był także Mikołaj. Mikołaju, powiedz dwa słowa, skąd dowiedziałeś się o naszych kursach?
Cześć, witam wszystkich. Kurs poleciła mi bardzo znajoma mi osoba, która też wcześniej uczestniczyła w tym kursie. Bardzo go dobrze wspominała, dlatego nie zastanawiałem się długo i zapisałem się do Was.
Super. Moi drodzy, bardzo często właśnie jest tak, że nasze kursy polecają osoby, które były wcześniej na naszych kursach. A powiedz mi, co Ci się najbardziej spodobało?
Bardzo fajnie była przedstawiona treść, bo gdzieś tam Adam jest bardzo dobrym specjalistą i potrafi też w przystępny i śmieszny sposób przedstawić tą wiedzę, dzięki czemu atmosfera na zajęciach po prostu też jest na tyle przyjemna, że to łatwo wchodzi do głowy. Bardzo, bardzo dużym plusem też tych kursów u Was jest może to, że całość jest właściwie nagrywana i to jest, każdy może sobie do tego wrócić, co uważam, że jest gigantycznym plusem przy takim ogromie wiedzy, jaki jest sprzedawany tak naprawdę na kursie. Taki jest mój cel, żeby jak najszybciej gdzieś tam przełożyć tą wiedzę zdobytą tutaj na prywatne działania w gabinecie. Dziękuję bardzo.
Fajnie, dzięki.